Siemano widzowie, z tej strony DzikiLeszcz, jesteśmy tutaj, by zdobyć jakieś fajne przedmioty. Oczywiście pamiętajcie, pamiętajcie jaki kanał oglądacie. My zaczniemy sobie mm, od tego, co ostatnio, czyli od ukrytej skrzyni. Polecimy sobie ją trzy razy tak, trzy razy na buście. Szybkie strzały. I jeszcze raz. Jako wróżba. I tutaj będziemy wiedzieć, jak jest yy, strata. Dobra, czy idziemy na underdoga. Zróbmy sobie underdoga. Tradycyjnie jakiś jokerek. Jester, Jester, sorki. Fracture, Indirect. I ja bym chciał te nowe yy, skrzyneczki, gdzie one są po osiemdziesiąt coś. Mm, to jest ta. Myślę, że będzie ok. Na trzech i ja siadam na środek. W ten sposób sobie tutaj polecimy. Oczywiście bot Alex, bot Isamu. Dołączył ktoś. Beci. Lecimy. Pierwsza. Poza dużą ilością punktów nie przyniosła nic. Tutaj taka dykielki. Ładne. Te konie tu gdzie trzeba. Kurde. Zobaczmy, zobaczmy do końca, poczekajmy. O, może jeszcze się odwrócić. Co raczej na to nic nie wskazuje. Ja sobie idę sprzedać ten cashback. Piękna bitwa, ale niestety nie dla mnie. Dobra. Jeszcze raz. Tutaj coś może dołączę do jakiejś bitewki. W sumie ta jest spoko, mogę na środek sobie usiąść. Zobaczmy, co wyjdzie. Czekamy, czekamy. Raz, dwa, trzy, dobra. Nikt nie wchodzi, więc ja sobie skręcę sam bitwę. No ten Fracture się nie popisał, więc weźmy sobie go tak. W ten sposób. Może teraz. Bot Isamu i bot Rosso. E, special będzie? Jeden chociaż. Chociaż tylko, żeby jeden poleciał i ja jestem zadowolony. Kurde. Nic, nic. Dobra, sprzedaję ten, ten zwrocik. No ciężko. Dobra, tutaj coś. Dołączam do takiej mniejszej bitewki.
Dobra. No tutaj taki Blaze jakby poleciał dla mnie po prawo. Ja byłbym strasznie zadowolony. I tutaj daj jeszcze coś. Daj coś spec. Mm, nie wiem ile to. Dobra, niby jest moje. Zawsze to coś. Dobra. Polećmy sobie na buściku teraz. Danger, A K, All Star. I coś jeszcze tutaj sobie dodam. Łączy Winter. Kurde. To kurset. I na trzech. Ja stand-, standardzik na trzech, siadam na środek. Może teraz, może teraz, może teraz coś. Bo jak nie, no to kurde nie mam czym się bawić dalej, nie? Od Emilii. Dobra, tutaj A K. Dobrze, dobrze, A K już tutaj sobie robimy przewagę. All Star, taki Titan jakby poleciał. Jest, jest na razie dobrze. Dobra, nasze. Pięknie, pięknie. Udało nam się coś tutaj odbić. No ale to i tak nie jest tyle, ile chodziłem. No, tu fajna bitwa, tylko że długa. Dobra, tutaj możemy sobie takiego jednego Jestera polecieć. A wy pamiętajcie, jaki kanał oglądacie. To jest bardzo ważne. Dobra. I ostatnia. Tutaj też polecimy sobie na buście. All Star, może tutaj mm, tą nową skrzyneczkę, jedną z nowych. G dwa może też być. Elegant Case. I do tego no ten Winter. Nie, znów tego Wintera nie mogę, no to tego G dwa wywalę. I tutaj Predator. Predator czy... Nie, A K. Dobra. W ten sposób under, znów na trzech i siadam środek. Lecimy. Losowo. I tutaj też losowo. Bot Alex, bot Michael. Pierwsza dobrze chyba. O kurde. Myślałem, że to będzie troszkę więcej warte. Super. Nie wiem ile to. A dobra, oni już nas przegonili prawie razy dwa. No i kurde, no serio? Ja pierdzielę. No mimo wszystko dziękuję pięknie za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym, znaczy do usłyszenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, pa.